Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkich spod znaku raka, bo to jest dla Was horoskop na listopad. Zobaczymy, co się będzie działo. Oczywiście są karty Tarota. Tutaj będziemy sprawdzać energię na miesiąc. Tu karta wizji i karty Lenormand jako karty rady. Także będzie się działo, oglądajcie. E, przypominam, że możecie zadawać pytania po dziesięć złotych na filmik publiczny. E, no, piszecie do mojego maila astylla małpa w p kropka p l e, i tam po prostu albo ja Wam wysyłam konto, albo konto jest pod każdym właściwie moim filmikiem, czy na mojej stronie w w w kropka astylla kropka p l i wysyłacie potwierdzenie przelewu, a ja Wam potem link. <clears throat> Właśnie dzisiaj nagrywałam pytania po dziesięć złotych i już są na YouTubie. Poza tym wiadomo, że wróżę, wróżę przez telefon i przez różne aplikacje. Też możecie się ze mną umawiać, czy mailowo, czy, czy tam telefonicznie, chociaż trudno się do mnie dodzwonić. No ale próbujcie, jak już nie możecie inaczej. Robię też oczyszczenia energetyczne, mieszacie je z rytuałami. Rytuały robię tylko w pełni i w nów księżyca. Rytuały na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy zdrowia, czy odcięcia się od złych energii ludzi i sytuacji. A oczyszczenia nagrywam codziennie, indywidualnie dla Was. Także to oczyszczenie energetyczne to wiadomo, ja tam sprawdzam czakry, aurę, zdrowie psychiczne, fizyczne, duchowe i od wszystkiego Was złego odcinam, tak? Bo są i klątwy, uroki, blokady, zabrudzona ta energetyka, także jakby ktoś chciał, to proszę bardzo zgłaszać się. Co jeszcze? No, robię horoskopy też już na dwa tysiące dwudziesty drugi. Mogę zrobić Wam wielką tablicę z kart Lenormand na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No co chcecie, no to możecie zamawiać. Ja zaczynam, kochani, bo mam jeszcze przed sobą dużo <laughs> horoskopów, a niedziela jest krótka, więc energia listopada dla raka. Piękna energia. Energia, o, poprawię tylko. <clears throat> Energia Dynamiczna, tak? Dynamicznie. Będzie się coś działo, będziecie silni, będziecie zwarci, będzie e, może na waszej drodze stanąć jakaś przeszkoda, ale wy się nie poddacie, więc myślę, że to bardzo, bardzo szybko ten miesiąc wam w ogóle zleci, jak z bicza strzelił, bo ta energia jest gorąca, widać tutaj mm, może miłość, a może jeszcze coś innego. Zobaczymy za chwilę, co będzie najważniejsze dla raczka właśnie w listopadzie. Oj, miłość, dom, rodzina, dobre emocje, uczucia. Gdybyście mieli sprawy sądowe, urzędowe, też widać na waszą korzyść się zakończą i widać to tą, tą waszą siłę i dynamikę. Widać tą walkę, jak to się mówi, z wiatrakami. <laughs> Jest coś takiego pozytywnego w tym, emocjonalnie. Także myślę, że najważniejsze emocje będą jednak. Miłość, emocje. Dobrze. <clears throat> Teraz będziemy sprawdzać pracę, a oddzielnie finanse. Najpierw pracę sprawdzimy. Praca dla raczka. Co tutaj się wydarzy? <clears throat> O, no właśnie, rywalka w pracy, rywalka. Dlatego może być dynamiczna walka, bo rywalka. <laughs> Jest pułapka. Ktoś na was będzie chciał zastawić pułapkę w pracy. Uważajcie, jest tu <clears throat> taka cwaniara z miodem w uszach, która będzie chciała właśnie <clears throat> was troszeczkę przydusić, zlekceważyć w jakiś sposób, nie? Wy zupełnie spokojnie do tego będziecie podchodzić. Do czasu. Do czasu, aż, jak to się mówi, dzban wodę nosi i raczek tutaj może zrobić porządek. Co do pracy, jakbyście szukali, no, no ten miesiąc nie jest też dobry, bo może i byście znaleźli, ale to nie będzie dla was praca. Lepiej sobie jeszcze odpocznijcie na spokojnie w domu. I co? <clears throat> Myślę, że uważajcie w pracy, uważajcie w pracy, szczególnie mówię, na jakichś wrogów, na kogoś, kto gdzieś tam coś od was chce.
No, <clears throat> może chce Was wysiudać z tej pracy. Tak samo jak macie firmę, uważajcie też na konkurencję, taką nieuczciwą. Finanse. A zobaczymy finanse, może będą lepsze od pracy. No finanse będą bezpieczniejsze. Oczywiście na wydatki uważajcie, bo będziecie troszeczkę rozrzutni, powiem. Za bardzo Was będą ciągnęły jakieś takie rzeczy przyziemne, materialne. To nie, to tutaj e, uwaga na te wydatki, ale jest, pieniądze są, myślę, że poradzić sobie poradzicie. E, to na pewno może jakieś pieniądze też z urzędu, także jeśli macie jakieś tam potrzeby, czy załatwiacie emeryturę, rentę, czy dotacje, to też powinniście dostać pieniążki do rączki, jak to się mówi. Jakichś inwestycji tutaj nie widać bardzo, także tutaj na razie spokojniej. Urzędy i nauka. Urzędy i nauka, raczek. Możecie czegoś nowego się uczyć, jak chcecie, bo jest as buław, także macie takie predyspozycje, zdolności i myślę, że w ogóle jest to dobry miesiąc, żeby właśnie skończyć jakiś kurs, żeby gdzieś się zapisać, żeby zdać jakieś egzaminy. As mieczy też mówi o dobrych umowach, możecie podpisywać dobre właśnie umowy. No właśnie, może podpiszecie dobrą umowę i ktoś Wam pozazdrości właśnie w pracy. Także kochani, tutaj dla Was słoneczko, myślę, że i sprawy jakieś tam niezałatwione będą załatwione, sprawy właśnie sądowe, czy, czy jakieś takie, które się ciągną, można w tym miesiącu, listopadzie, można to popchać do przodu. Miłość i emocje, relacje międzyludzkie. Oczywiście, tak jak mówię, ja zawsze robię horoskop, tak, na miłość dla singli, par i par długoletnich. Także na pewno jeszcze zrobię w przyszłym tygodniu. A na razie co tu mamy? No właśnie, ktoś Wam będzie zazdrościł, może miłości, właśnie dwójka kielichów, a tu trójka mieczy, czyli zazdrość.
I, i takie, no wcześniej było, że ta, no, emocje i uczucie będą dla Was najważniejsze i może też będą, ale uważajcie, bo niestety ktoś jest zazdrosny, ktoś jest też za Wami tęskni, ktoś jest przez Was smutny, może ktoś by chciał do Was wrócić, no Boże kochany, jednak Wy będziecie nieugięci, nie, nie dacie wrócić do siebie żadnej tam jakiejś starej miłości. No myślę, że tutaj, tak jak mówię, będziecie spokojni, grzeczni do czasu, tak emocjonalnie, jak ktoś Was zdenerwuje, to też będziecie potrafili się w jakiś sposób odegrać, odegrać na tej osobie. No. Dom i rodzina. Dom i rodzina dla raczka. No dom i rodzina właśnie bardzo dobrze. Przyjaciele też, myślę, że najwięcej szczęścia zaznają ci, którzy są w związkach, mają dzieci, bo widać tutaj też takie dobre relacje z dziećmi, może gdzieś nawet pojedziecie sobie i ta rodzina dla Was najważniejsza, najwspanialsza i te emocje, wszystko na wysokim poziomie, także naprawdę w domu może będziecie urządzać też dom, bo, bo widać, że też macie gust, macie oko, także jak ktoś robi jakieś remonty czy coś, proszę bardzo, bardzo wszystko ładnie i pięknie. Zdrowie i energetyka, zobaczmy, co tam właśnie u raczka. Powiem tak, no ta karta wieży na gardle mi się nie podoba, tak, na czakrze gardły, no mo- może to tak być, że będzie Was bolało to gardło, tak, ale może być też problem z kręgosłupem ogólnie u Was. E, trochę leczenie, u niektórzy mają układ pokarmowy, e, no dbajcie o siebie, jedzcie przede wszystkim dużo warzyw, owoców, jakichś takich lekkich potraw. E, no, a tak poza tym myślę, że będzie ok, tak? E, no, jak ktoś będzie w szpitalu, no to powinno, czy jakimś, przy jakiejś operacji, czy zabiegu, powinno się dla Was to dobrze skończyć. Także jakiejś tragedii tutaj nie widać, chociaż no, ten kręgosłup i to gardło to tak. E, I teraz ostrzeżenia.
Ostrzeżenia. Proszę bardzo, diabeł pierwszy. O, siódemka kielichów, słuchajcie, z diabłem. Uważajcie na kogoś, kto chce was oszukać i wykorzystać. To na pewno, bo no wiadomo, jakaś sytuacja was oczaruje, omami w jakiś sposób e, i będziecie myśleli, że to jest dobre dla was, ale nie. E, uwaga, uwaga szczególnie na kobiety, na kobiety w waszym otoczeniu. Już nawet nie jedną, ale więcej. Także tutaj jakieś takie, jak to się mówi, oszustki, jakieś kłamczuchy, e, zazdrośnice koło was. Wyjdziecie z tego bardzo dobrze, bo jest karta gwiazdy, ale mimo wszystko i koło domu to jest jeszcze, to jeszcze może być z rodziny. Oh my god. Taki diabeł w rodzinie, to ja dziękuję. No dobrze, kochani. Teraz rady. <clears throat> Rady kartami Lenormand. A zobaczmy, co tu tam nam się pokaże. Dla raczków rady. Jakie rady dla raczków? Mężczyzna, miłość, związek. Hmm, czekać może Was, kochani, miłość, wspaniały mężczyzna lub wspaniała kobieta też, to, to zależy, przy Was. Rada, rozglądajcie się dobrze, jak jesteście sami, bo może przy Was być ktoś bardzo dobry, o bardzo dobrym sercu do miłości. Także rozglądać się będzie trzeba. I jak ktoś jest w związku, to też takie pogłębienie uczucia po prostu, takie, no takie milusińskie coś, no na, naprawdę fajnie. A teraz na koniec karta wizji. Proszę bardzo, piękna syrena w, syrena w kulce. <laughs> Syrena w kulce, w bańce można powiedzieć. Co to dla Was oznacza? Ta właśnie syrenka. No widzicie, no każdy swój, swój ma jakiś tam swój świat. No i ta syrenka też tutaj ma swój świat. Nie doceniasz tego, kim jesteś i gdzie jesteś. Szukasz innego świata, masz tendencję do uciekania od prawdziwego życia. To może być motywacją lub porażką. No właśnie, bo nieraz porównujemy coś albo lubimy narzekać, tak? Yy, Ja myślę, że musimy doceniać, musimy doceniać to, co mamy i w tym miesiącu raczek będzie właśnie doceniał to, co ma, że ma ko-, ko-, kogoś koło siebie na przykład, albo że po prostu rzeczywiście ktoś, e, mu mówi komplementy, sprawia przyjemności. Także będzie wszystko ok. Dobrze, słuchajcie, ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego naj, najlepszego oczywiście na listopad, e, żeby było dla Was jeszcze słoneczko, zdróweczko, pieniążki, miłość i co tam tylko sobie zechcecie. E, no, te szczęście, żeby Was nie omijało. Także niech magia będzie z Wami, kochani, e, i udanego listopada. Pa, pa!